Hejka, naklejka, wbijcie na fanpage'a, bo tam jest giveaway wraz z G dwa A organizowany. Do wygrania dwa razy po dziesięć euro, to prawie jak srebro, więc wbijaj ziomeczku na fanpage'a i tam wszelkie informacje znajdziesz yy, z prędkością page'a. Chyba że zrobię w ten sposób. Patrzcie ludzie, patrzcie państwo! Siemane, mane, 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 leczko, witam w kolejnym odcineczku czku, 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 czku z mister Presidenta. Ja jestem Andrzej Duda i to jest następny, następny epizod przed nami. Nie wiem, co muszę tutaj zrobić, ani gdzie jest pan Trump. Ale już wiem, gdzie jest pan Trump. Spróbujmy zrobić taki myk. Może się ten krzyż przewróci. Nie. Nic, nic, nic takiego się nie stało. Więc spróbujemy jakoś, no ja nie wiem, spowolnić ten czas. Czy ja jestem w stanie w ogóle to zrobić? Jeżeli nie, to w jaki sposób ja mam to zrobić? Czy ja... Leć. Chyba byłbym w stanie to zrobić. W ogóle to jest jakiś Ku Klux Klan tutaj. Dlaczego oni tutaj stoją? Co, co się dzieje? Czyżby Donald Trump był przewodniczącym Ku Klux Klanu? Oj, to jest ciężkie. Chyba że zrobimy taki myk. Oj, tak dało, dałoby tak radę zrobić. No to już wiemy, jak to zrobić. Lecimy. Nie, tak nie. Spowolniony czas. I lecimy. Może się uda trafić. Woo! Udało się. I Ku Klux Klany. Ale wstanę i was skopię po tych ryjach za bycie rasistami. A nie mogę. Dobra, dobra. Następny. Biegniemy. W ogóle teraz nie ma... Nie jest namierzany. Aha. Może dlatego nie był namierzany. Bo spada na niego wielki krzyż. Wielki krzyż na ciebie leci. Popchnij go tak trochę. Dobra, podciąłeś go, super. Teraz go zgniecie w całości. Yy, ja tu mam na to super plan. Po prostu biegniemy, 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 biegniemy. Donald! Kurde, blisko było. Ale muszę to zrobić jeszcze lepiej. Muszę to zrobić perfekcyjnie. Teraz! Perfekcyjnie. Dawaj, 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 ręce gadżeta. Pyk, pyk. It's fucking joke. Tak, tak, tak! Uratowałem go jakimś fartem. Nie wstawaj, bo się spalisz. Dobrze. Nie, to jest jakiś asasin. Nie pozwolę ci, asasinie. Nie. Jak ja mam to zrobić? Fucking idiot. Czekaj, muszę być szybszy, po prostu jakoś... No jakim cudem? Dobra, przebiegnę tędy. Zablokuję... Co? Pyk! It's a fucking joke.
Aj, niewiele zabrakło. Myślę, że to byłoby właśnie to. Teraz... Ja cię kręcę, to jest trudniejsze niż myślałem. A może właśnie, może w tym jest tutaj... Może w ten sposób. Patrzcie, patrzcie, patrzcie państwo. Coś tutaj widzę właśnie. Coś tu jest właśnie w tej fladze. Coś właśnie znalazłem. Umiem już, tak. To jest to, to jest właśnie w ten sposób. Skacz! Zajebiście! Woohoo! Na ziemię psie, ale dostał z półobroteksa. Zajebiście, gu, gu, gudzie, ludzie. Jakim mam, jak ja mam to przejść, tak? Chyba że zrobię w ten sposób. Patrzcie ludzie, patrzcie państwo. This is how we do, yeah, chilling laid back street. Uratuję go. Czy ich to obchodzi, czy nie? Nie wiem na jak... Dobra, zdążyłem w ten sposób. Za pierwszym praktycznie razem. Tylko nie wpadnij tam. Trzymam, trzymam cię za nogi! Uff! Udało się. To będzie bardziej trudne, to będzie trudniejsze niż myślałem. Muszę mu dać szybko kopa z półobrotu, szybko jak się da. Dobra, dobra, dobra. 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 Gitara siema. Udało się. Zajebiście. Już oni po prostu stwierdzili, jeżeli tak ma to wyglądać, jeżeli... Przyszedłem. Czy tam coś jeszcze jest? Jest jeszcze. Jest jeszcze. He was elected in two thousand sixteen. The wall went up in two thousand eighteen. The bombs dropped in two thousand twenty. Więc okej, sprawdźmy, co tu się dzieje. Jakiś ma jakaś masakracja, koniec świata, apokalipsa zombie. Nie możemy na to pozwolić, panie Donaldzie Trumpie, co się stało ze światem? Dlaczego jest czarny ekran? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Dobrze, mamy bardzo ładny, trzeba przyznać, kubraczek. I proszę bardzo. Jesteśmy pijani. Ile mamy sił w nogach? Tak pędzę, żeby uratować Donalda Trumpa, bo to mój ziomek jest, tak. I nie ma bata, jak się nie uda. To moja klata zostanie na wieki. Ach, tak blisko już lizałem stopy. Dobra, dobra. Mm, e, czy ja coś śpiewałem przed chwilą? Tak, śpiewałem coś, to nie miało sensu, wiem, ale musicie wybaczyć, bo tak czasem bywa w życiu, że to, co mówimy, nie ma sensu najmniejszego. Dlatego... Ale zjebałem. Mhm, teraz już będę mówił same mądre rzeczy, więc pomyślmy o... O czym moglibyśmy porozmawiać o mo- mo- z mądrych rzeczy? Ym... No to ze mną na mądry temat chyba nie pogadacie. Z tego wynika. Ło, udało się. Pyk! Widzicie, wystarczy pogadać o jakichś cmentach i od razu wychodzi elegancko. Pytanie, czy tędy ma, da radę przeskoczyć? Uwaga.
Zabiłem się. Proszę bardzo, za pierwszym, drugim razem to przemyślał. Wstawaj. Dawaj może od razu. W dupę. Dawaj Donalda, ratuj. O, dlaczego ty musisz mieć taki wielki łeb? I nie trafię, dlaczego się nie mieścisz w dziurkę? Dlaczego się nie mieścisz, no ziomek? Dawaj, dawaj, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to! Wstawaj, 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 wstawaj! Ty, on dostał jakim, jakimś cudem, nawet nie wiedziałem. Lel, lel. Ale czego to się tak ładuje długo i to mnie stresuje, bo mi, bo mi się wydaje, że nie pyknie, że mi się coś zepsuje, czy coś upadł. Aha. Pyk. Jakim cudem ja mam to zrobić? Że mam przeskoczyć? Dobra, spróbujmy jakoś przez... Aha, czyli on, on tak jakby nawet nie chce na to wejść. Chyba że... O, okej, tutaj da radę. Zajebioza. Zajebioza! Made... Ułomny jest ten nasz bohater. Nawet ciężko go nazywać bohaterem. Ach. Dasz radę to zrobić, wo... I na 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 na. Jesteśmy bohaterami, uratujemy Donalda Trumpa, przeskakujemy wszędzie, tam gdzie chcemy, paparampa. Dobra, spowolnię ten czas, żeby była większa szansa, że tu się wszystko uda. Mama, mama, mama. Nie wiem, zaryzykuję. Jak usłyszę strzał, to mam przejebane. No i biegniemy, biegniemy, biegniemy. Siabadabadaba, siabadabadaba. Teraz to musi się udać. Ja to czuję. O Jezu, to jest rekord świata. Usain Bolt byłby zadowolony. Nie, nie byłby. Myślę, że teraz jesteśmy w stanie... O Jezu, to było perfekcyjnie. Czemu ja nie klikam na przykład prawego przycisku myszki, żeby spowolnić w tych kryzysowych momentach? Chyba za wcześnie skoczyłem. Czyżbym? Nie, idealnie skoczyłem. Dobra. I teraz sobie zatrzymaj czas, Mati, teraz. Tak, żeby idealnie skoczyć. Co ty na to? Dobry plan, Mati. Dzięki, Mati. Teraz biegniemy. Podskoczymy sobie tutaj. I biegniemy idealnie. Jeszcze raz sobie podskoczymy, tak żeby sobie skoczyć. I teraz biegniemy, biegniemy, podskoczymy i od razu rzut na taśmę. Idealnie, mamy farta. Niewiele zabrakło naprawdę, a trafiłby go snajper. Na szczęście ten cybernetyczny Donald Trump został uratowany. What the fuck? YOLO! A, to tak da radę nawet. Stój, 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 za daleko. Dobra, chyba że skoczę od razu stąd, tak jakby. Okej. Okay. No, nie. I pyk. Co się stało? Dobra, wstawaj, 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 wstawaj!
Uh! Idealnie! Zobaczcie, ja uratowałem go w taki sposób, że zrzuciłem go z jakiegoś piątego piętra. Myślę, że gitara. Tak by chciał zostać każdy uratowany. Spadając na beton. Przeszedłem, to było łatwiejsze niż myślałem. Jakiś jest jeszcze time machine tutaj. No i dobra, sobie tam skoczymy. Ale to już nie w tym odcinku, bo ten odcinek zakończyłem właśnie. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrybera zostawcie, łokieto i do następnego. Strzała hej, cześć pompa.